Witaj, drogi widzu! Gdy jakiś czas temu w jednym z krakowskich kościołów zobaczyłam w pewnym miejscu duży napis wyjście ewakuacyjne, w mojej głowie pojawiła się myśl, że prawdziwe wyjście ewakuacyjne dla każdego, kto wejdzie do tej świątyni, znajduje się jednak kawałek dalej. Gdzie? W konfesjonale. Każdy konfesjonał jest bowiem wyjściem ewakuacyjnym, wypuszczającym nas z więzienia naszych grzechów i życiowych nieszczęść. Wyjściem ewakuacyjnym, uwalniającym nas z pułapki życia bez Boga. Warto pamiętać o możliwości korzystania z tego wyjścia ewakuacyjnego za każdym razem, gdy nasze sumienie włączy nam alarm przypominający o tym, że naszej duszy grozi śmierć. Śmierć z powodu odłączenia się od źródła życia, czyli Boga.